Cześć, ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się najnowszym magazynem LEGO Ninjago z figurką Smoczego Kaja. Jest to numer ósmy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok i niestety wraz z tym numerem mamy kolejną podwyżkę ceny, ponieważ za ten magazyn prawdopodobnie już zawsze będziemy musieli płacić dwadzieścia złotych bez jednego grosza. No i jeszcze jak moim zdaniem w przypadku tej figurki to się opłaca, to tak w przypadku innych figurek nie będę do końca przekonany. Was teraz zachęcam jeszcze do zostawienia łapki w górę, nowych widzów do subskrypcji kanału, a teraz przejdźmy sobie do unboxingu tego magazynu. Następny numer tego magazynu otrzymamy już szóstego września, a wraz z nim Lloyda z akcesoriami. No jak gdzieś tam czytałem, że ta figurka to jest mieszanka różnych strojów, więc jak za dwadzieścia złotych, no powiem wam, że mnie to nie przekonuje, ale za to po tym numerze mamy mieć Smoczego Jaya i to na pewno już wypada dużo, ale to dużo lepiej. A wracając do tego Lloyda, ja tego magazynu po prostu nie zamierzam sobie kupować. Pora więc na dodatki. Oprócz saszetki z klockami otrzymujemy jeszcze tutaj limitowaną kartę nurka Lloyda. No jak dla mnie jest to zawsze spoko dodatek, ale teraz czas przejść do tego, co najważniejsze. Muszę przyznać, że jak dla mnie ta figurka prezentuje się po prostu obłędnie. Zresztą sami zobaczcie, jak to wygląda z bliska. Nogi, ręce oraz głowa są wykonane z takiego przeźroczysto-czerwonego plastiku. Jak dla mnie daje to naprawdę bardzo fajny efekt. Na torsie również mamy naprawdę bardzo ładny nadruk takiej złotej zbroi, spod której wydostają się jakby jakieś płomienie. Tutaj mamy też naprawdę fajne złote naramienniki, no i do tego ta smocza maska, która jest kapitalnym elementem. Zobaczcie, tak to się prezentuje. Mamy tutaj złotą głowę smoka, za którą ciągną się takie przeźroczysto-czerwone płomienie. No jak dla mnie ten element jest po prostu bardzo ładny. Sama główka powiedziałbym, że jest taka ok, zwyczajna, niczym się nie wyróżnia. No i mamy tutaj jednostronny nadruk, ponieważ nie mamy alternatywnego wyrazu twarzy, ale moim zdaniem nie jest to jakaś przeszkoda. No i dodatkowo te skrzydła. Przeźroczysto-czerwony plus złoty, naprawdę świetnie to wygląda. Jak też widzicie, one się od siebie różnią, ponieważ te skrzydła są z dwóch stron inne, co moim zdaniem jest spoko, ponieważ nie mamy takiej monotonii. Są też one fajnie zakończone takimi oto złotymi elementami oraz kłami. No i można je sobie składać oraz rozkładać, ale jak je rozłożymy, no to ta figurka może lecieć właśnie do tyłu, gdy na przykład damy je tak, a figurkę trochę pochylimy, no to jak widzicie nie jest to zbyt stabilne. Dodatkowo jeszcze mamy tutaj takie oto akcesorium. Nazwałbym to jakimś takim złotym, płomiennym ostrzem. Tutaj właśnie mamy jakiś płomień, no i taką właśnie złotą maczetę. Zobaczcie sobie jeszcze, jak prezentuje się nadruk z tyłu tej minifigurki. Mogliby go w sumie nie dawać, ponieważ go nie widać, ale się postarali i moim zdaniem wyszło to naprawdę całkiem spoko. A ogólnie jak dla mnie ta figurka jest po prostu świetna. Jest dopracowana w każdym miejscu i naprawdę bardzo, ale to bardzo mi się podoba. No i to chyba na tyle, co mogę o niej powiedzieć, więc teraz przejdźmy sobie jeszcze do krótkiego podsumowania.
Podsumowując, muszę przyznać, że jak dla mnie naprawdę warto zakupić ten magazyn za dwadzieścia złotych i mimo tej podwyżki ceny, jak dla mnie ta figurka jest warta każdej złotówki, ponieważ prezentuje się ona absolutnie genialnie i z pewnością jest jedną z najlepszych, o ile nawet nie najlepszą minifigurką do magazynu Lego Ninjago, jaką otrzymaliśmy w tym roku. I mam też nadzieję, że wszystkich czterech złotych smoczych ninja otrzymamy w magazynach Lego Ninjago, to by było na pewno coś świetnego. Wy w komentarzach piszcie, jak wy oceniacie ten magazyn oraz co ogólnie sądzicie o tych smoczych minifigurkach. A jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!